Cymfra dla Ślązaków nie wolno mieć współczucia. Wyobrażasz sobie, że oni mówią na plac zamiast po polsku na pole? Ale ja mówię, że idzie się na dwór, także myślę, że to my się oboje byśmy nie dogadali. Że takich dwóch jak nas trzech, to nie ma ani jednego pod tym względem <laughs> akurat. Już rozmawialiśmy o tym kiedyś, że to się nie dogadamy po prostu. A na plac, nie, bo między dworem a polem, to myślę, że na plac to jest bardzo, bardzo ten, takie pomiędzy. To jest właśnie, myślę, że to jest ta ręka po środku. Że między wschodem a zachodem podaliśmy sobie rękę na placu, a nie na polu. <laughs> Na zewnątrz. Nie możesz nie, no alo. Nie, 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 nie. Wyciągam painta. Skończyło się. Halo. Nie, no to trzeba coś sobie tu ustalić. Nie, ale no taki duży mi daj, kurwa. Gówno jedno, zaraz się zdoksuje pewnie. No pewnie. Tak, oczywiście. A Facebooka wszedłem, tam jest całe moje imię i nazwisko. Józef Graczyński mówi dzień dobry. Dobra, musimy sobie coś już ustalić. Po pierwsze, na zewnątrz jest tu. Na zewnątrz jest tutaj. Przykro mi. To jest po prostu fakt, nie opinia. Na zewnątrz jest tutaj. Zarąbiście. Mamy na zewnątrz. Tu jest na zewnątrz. Jeżeli chodzi o <laughs> Gimpa, już nie chcę całego Gimpa wyciągać. Teraz gdzie mamy na dwór? Na dwór? Na dwór myślę, że jest chyba bardziej lewicowe, nie? Bo to jest raczej wschód Polski. Raczej wschód Polski, więc... Ale czy bardziej liberalne? Czy bardziej autorytarne? To jest pytanie. Bo jest, myślę, że po lewo. Na dwór jest po lewo. Na dwór... Zaraz czekaj, bo na... Nie no, na dwór właśnie powinno być chyba po prawo, bo to sugeruje, że idziesz na dwór. Nie? Że jak masz monarchię, to to jest bardziej prawicowy pogląd chyba. Tak? A jakbyś na pole, że do ludu, czyli czekaj, czyli idziesz do ludu, ale pole to się tak bardziej komunistycznie kojarzy. Czyli to ja bym powiedział, że na pole to się idzie gdzieś tutaj. Tu się chyba idzie na pole. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Czat, jaka wasza opinia? Wydaje mi się, że na pole tutaj. Tu się idzie na pole. Podwórko. <laughs> Fair? No ale też myślę, że fair. Wam peron odjechał z tym placem i podwórkiem. <laughs> Nie ma plebsu czy szlachty, wszyscy jesteśmy wieśniakami. Na pewno wszyscy jesteśmy Polakami, także myślę, że nieważne jakbyśmy się tutaj próbowali poróżnić, to jednakowo mam przejebane. Bliżej zielonego. Ja myślę, że to nie jest jakoś mocno w górę, ale no to, tak bym się zgodził, że to jest gdzieś bardziej tutaj. Że tu jest gdzieś na pole i tu jesteśmy gdzieś na dwór. Że to jest chyba na dwór. Jak jeszcze można było mówić, że tam było na plac, nie?
To czekaj, to okej, to tu powinno być na plac. Tu powinno być na plac, bo na plac, to nie? Na plac, tak? Na pochód idziesz. Na plac idziesz na pochód. Myślę, że tu jest na plac. To by trzeba było przenieść w takim razie. To jest pędzel. <laughs> Trzeba to zamazać. <laughs> Czekaj. Daj mi porządny pędzel po prostu. Próbnik. Jaki to jest... Nic dziwnego, że nikt kuźwa nie używa tego programu. Tak, i duży pędzel mi daj. Duży ma być. <laughs> Ja pierdolę, jaki pierdolitko mi dało. <laughs> Co jest? Duży pędzel. Marker. O, marker może być. Markierem się to zarysuje. W takim razie na pole się idzie tu niżej. Na pole się idzie niżej. Myślę, że na pole się idzie tutaj. Bardziej. Co to jest w ogóle za tło? No. <laughs> Oczywiście, no tak, jeszcze jest. O, dobra. Kurwa, Paint jest niesamowity, jeżeli chodzi ten. Dobra, tu się idzie na plac, na pole, na dwór. Gdzie jeszcze można iść? Co się teraz dzieje? Ustalamy nasz kompas polityczny tego, gdzie wychodzimy. <laughs> Na plac wychodzi lud robotniczy. Na dwór jest śląski, czyli ludzie, którzy faktycznie pracują. O, autorytarny rajd. Fair, okej. Wydupią za hałda, kaj? <laughs> Wydupią za hałda. <laughs> Myślę, że wydupią za hałda to jest gdzieś tak po środku. Wydupią za <laughs> hałda. <laughs> Nie, bo to jest zabawne. To jest zabawne. Co nie? To jest zabawne, więc to jest na pole? Nie, bo czekaj, bo to jest tak pomiędzy... To jest gdzieś tutaj, mi się wydaje. Bo to jest nadal takie zabawne, że to za hałda, czyja to hałda, może moja hałda. A myślę, że gdzieś tutaj będzie wydupią za hałda. Tak mi się wydaje. W lubelskim też wychodzimy na dwór, okej. Ja lubię na dwór wychodzić, trawa rośnie. Syf, zgadzam się. Kurwa, wytnij i zamaluj kolory. <laughs> Wyjść na powietrze, świeże powietrze, to fioletowa ćwiartka w takim razie. Wyjść na świeże powietrze to są kurwa mrzonki w tych czasach. Gdzie ty masz świeże powietrze? Która część kompasu to są marzyciele? Nie, dobra, faktycznie, to może być, no. Wyjść na świeże powietrze. Wyjść na świeże powietrze. To jest kurwa twój stary marzyciel, jak już za długo siedzisz przy kompie. Stary kuźwa marzy o powietrzu czystym. Wyjść na piwo. <laughs> <laughs> Gdzie jest na... Myślę, że to jest gdzieś... Czekaj, wyjść na piwo to jest gdzieś tu. Wyjść na piwo. Wyjść na piwo to jest gdzieś tu. To jest tak... Gdzieś tutaj, nie? Bo to też jest takie w miarę neutralne, ale to jest wolność, nie? To jest przede wszystkim wolność. Piwo to wolność. Więc myślę, że się tu zgodzimy, że to jest piwo to jest przede wszystkim wolność. Na wsi. Wyjść na smok to Kraków, cały Śląsk. Nie mówi się wyjść na smok, teraz już nie wymyślajcie. Wyjść na powierzchnię. <laughs> Wyjść na powierzchnię. <laughs> No myślę, że tu jest. Wyjść na powierzchnię. Myślę, że tak. Myślę, że to jest taki totalitarne bardzo. Wyjść na powierzchnię. Wyjść na tarasy brzmi jak klasyk. Wyjść na tarasy to brzmi tak faktycznie burżujsko. To gdzieś tak jak monarchia, to ja bym tu dał, że wyjść na tarasy. Gdzie dziś mówi, że się idzie na tarasy? Pewnie jakiejś Warszawie, kurwa. Do Łazienek się idzie, o. Ruten do pokażusku na zewnątrz. Czyli co, idziesz ruten, tak? Tak to się mówi? Kurwa, na tarasy. <laughs> A na co? No na tarasy, na balkon. Kurwa, nie takie tarasy. W sioku jebany. <laughs> Dotlenić się. To... <laughs> Dotlenić. Jak tu jest wyjść na świeże powietrze, to to jest kurwa dotlenić się. <laughs> Tu jest twoja stara, wyjdź na świeże powietrze, a tu wyjdź dotlenić się, bo ja ci pomogę, kurwa, twój stary. <laughs> Wyjść na fajkę. Wyjść na fajkę? To fajka to są prawie dragi, więc ja bym powiedział, że tu. Wyjść na fajkę. Wyjść zajarać, o. To gdzieś bardziej tutaj. Że też tak prawie ten, ale wolnościowe. Wolnościowe, myślę. Na kurwy. <laughs> Wyjść na... Czekaj, wyjść na tarasy, to tu będzie wyjść na kurwy. <laughs> Mamy to. Tu jest wyjść na kurwy. Git. Dobra, mamy to. <laughs> Wyjść na kiepa, otrzeźwić się. To jest wyjść po towar. Nie, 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 czekaj. Ale nie, podoba mi się nawet. Podoba mi się nawet. No na zewnątrz jest takie pośrodku. Ten na plac może trochę za bardzo. Chociaż nie, no pasuje. Na dwór, na pole, wyjść na taras, <laughs> wyjść na kurwy. Myślę, że wyjść na piwo na pewno jest dobrze. Myślę, że wyjść na piwo jest na pewno dobrze. Wyjść na debila. <laughs> Wyjść na debila. <laughs> Czekajcie. <laughs> O. <laughs> Jest, mamy to. A gdzie nie wychodzenie? Nie wychodzenie, halo, gdzie możemy dać nie wychodzę? Jest taki... Czy to jest wolnościowe? Czy to jest wolnościowe, czy to jest raczej niewolnościowe? Że to jest bardziej dla rządu, czy bardziej dla ludu? To jest raczej dla ludu. <laughs> Mam wrażenie, że powinniśmy w takim razie dodać jeszcze sekcję tutaj właśnie. I tutaj dajemy. Nie wychodzę. Jeszcze jakiś... Co by tu dać? <laughs> O, ja wiem, co tu damy. <laughs> O. Mam wyjebane. <laughs> Proszę bardzo, mamy. Rozprostować gnaty. <laughs> Wyjść rozprostować gnaty. To jest raczej chyba takie... Prostować gnaty. To jest takie bardziej dla nas. Bardziej dla nas, że to czysto dla nas. Czyli to jest gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj myślę. Rozprostować gnaty. Myślę, że tu. Co jak mamy to? <laughs> Podoba mi się ta lista. Siedzenie w piwnicy, wyjść na ludzi. Wyjść na ludzi to jest mrzonka. To się nie da. To się nie, to no nie no, jakbyśmy mieli to gdzieś ustawić, to będzie gdzieś tutaj, nie? Że to takie mocno, mocno raczej tutaj, że wyjść na ludzi. To raczej tutaj siedzimy. Wylecieć w powietrze. <laughs> Czekaj. Czy ja mogę dać tutaj taki żart, o jakim myślę? Czy ja mogę... <laughs> Mam nadzieję, że Twitch mnie nie zabije za to, co zrobię. O. <laughs> Myślę, że Twitch mnie nie, raczej mnie nie zamorduje. <laughs> Wyjść z domu. Wyjść z domu, ale tu są pewne implikacje. Tu są pewne... <laughs> No ale no nie powiecie mi, że się nie zgadza. Tak? Bo była Thatcher, tak? I Thatcher była tu. Thatcher była gdzieś tu. No a tu mamy opozycję, nie? To jest, <laughs> się zgadza. <laughs> Ale wróćmy. Wyjść z domu to są pewne implikacje, że człowiek ma dom, że ma dom, tak, kawalerkę, 2 metry kwadratowe, to jest luksus. To jest luksus. Ja myślę, że to jest gdzieś, gdzieś chyba tutaj. Tak sądzę, że to jest chyba wyjść z domu. Że to jest gdzieś tutaj. Myślę, że tak o. Rozchodzić temat. <laughs> Rozchodzić temat sugeruje jakieś napięcie, myślę. Że rozchodzić temat to myślę, że gdzieś tu. <laughs> Kurwa, rozchodzić temat. No, a myślę, że to jest takie napięcie, że właśnie, że to jest gdzieś tutaj. Napinacz typu tego, iść spać. To nie wiem, to było coś pokroju tego, że idziemy po prostu spać. <laughs> Idziemy iść spać. <laughs> Dajmy trochę większe. Czy ja mam jakiś śmieszny obrazek na spanie? Halo, halo. Aha, streama wkleić. <laughs> Czekaj, to jest dobry pomysł. <laughs> I spać. Proszę bardzo. <laughs> Śmieszne zostało osiągnięte. Wyjść z jaskini. Ale to już się bawimy w ten. Już się bawimy w takie odmiany tych. Luksus dla słoika. No dobrze, ale bezdomny nie może nigdzie wyjść, bo jest ciągle na zewnątrz. No właśnie. Wyjść przez okno. To sugeruje pewny totalitaryzm, myślę. Że myślę, że to jest raczej tutaj, że gdzieś tutaj, że tu, że jak wychodzimy przez okno, to gdzieś raczej tu. <laughs> Kurwa, kompas <laughs> polityczny wychodzenia. No tego jeszcze na streamie nie robiliśmy. W pizdu to takie trochę lewackie. Iść ekspić, iść ekspić. Iść ekspić to jest zdecydowanie gdzieś obok iść na ten. Wyjść na ludzi. Iść ekspić. Że to jest gdzieś tutaj, że to jest zdecydowanie wolnościowe. Zdecydowanie wolnościowe i raczej sugeruje taką dobroć dla nas, nie dla tego. Nie dla ludu. W pizdu jest trochę lewackie. <laughs> Czemu w pizdu jest lewackie?
Polerka torpedy, co? Iść na imprezę. A iść na piwo, to już jest tak, jak myślę, że to... Ja myślę, że to jest raczej skończona lista. Myślę, że to jest raczej skończona lista. Że to tutaj by się można było pobawić tym, że to nie wychodzę, to raczej powinno być gdzieś... Że to powinno być gdzieś tu raczej. Że tak... Czekaj, że to wyjść na debila to jest gdzieś chyba tu? Nie wiem, wyjść na debila, to myślę, że gdzieś tak bardziej tu. Nie wychodzę, to jest zdecydowanie tutaj, bardziej tu, o. Możemy to zamienić ewentualnie. Myślę, że tak będzie git. Iść zwalić konia. <laughs> Ale to będzie coś pokroju wyjść na piwo. To będzie w tym rejonie. Dojść. <laughs> Dojść. <laughs> Dojść to jest zdecydowanie gdzieś tutaj. <laughs> Dojść. No dobrze, damy jeszcze dojść. Boże święty, jakie gigantyczne te Bożeny. Proszę bardzo, mamy. Dojść. Git. Myślę, że mamy to. Wyjście wers. Za piwo się płaci, a polerka jest za darmo. <laughs> Czyli mówisz, że wyjść na piwo to by było bardziej, że na lewo. Nie, czekaj, wyjść na piwo to jest bardziej na prawo, a iść zwalić konia na lewo? Dobra, możemy tak zrobić. Możemy tak zrobić, dobra. To mnie przekonuje. <laughs> Piszę, kurwa. To będzie tak? A to będzie iść na piwo. Myślę, że tak. Tylko trzeba to kuźwa poprawić. Biały. Kurwa, marker. Kuźwa. Dobra, iść na piwo i zwalić konia. Myślę, że tak pasuje. Mało jest na czerwonym. Przyznaję, że mało jest na czerwonym, że raczej nie mamy opcji takich bardziej komunistycznych. Tak? Bo to jest bardziej tak w stronę takiego... Kurwa, nie wiem, bo się nie znam na polityce za dobrze. Jak bardziej wiem, że to jest jakby góra to jest w stronę rządu i dobra rządu, w dół to jest w stronę dobra dla ludzi i w lewo to jest ekonomiczny nakład na lud, a w prawo jest ekonomiczny nakład bardziej na jednostkę.
Tutaj masz na przykład pana... kurwa, jak on miał? Bev Jesus, tu masz na przykład, nie? To tego typu ludzie. Odejść. <laughs> Odejść. <laughs> Myślę, że to jest takie neutralne, ale jednak sugeruje pewne rzeczy, że tak, czyli tak odejść. Trzy kropki. <laughs> Że to jest takie neutralne, ale sugeruje, że jednak nie dzieje się dobrze. Że to jest tak, myślę, że to... Nie płacisz za piwo, jak wystarczająco szybko uciekasz. No, dokładnie. Piwo to wolność, walenie konia to powinność. <laughs> Czyli mówisz, że powinniśmy zamienić, tak? Że to powinno być ten. Dałbym Billy'ego Harringtona, gigantyczne Bożeny, zgadza się, w twojej okolicy. Grałem w Stalker Gamma, dlatego nie byłem wcześniej. Nic nie szkodzi. Witamy. Jak to wyjść na debila? No wyjść na debila. <laughs> Nie wiem. Na czerwieni dzisiaj nie wychodzą za często, głównie na... <laughs> Boże. Ja bym odejść dał daleko w lewo. Czemu daleko w lewo? Myślę, że jest to w miarę neutralne. Ale że po prostu sugeruje, że się nie dzieje zbyt dobrze. No bo to kwestia interpretacji jest. Odejść na swoich warunkach. Odejść na swoich warunkach to jest tutaj. Albo tutaj gdzieś. Ale na pewno w prawo. Wypierdolić w Bieszczady. <laughs> Wyjechać w Bieszczady. Czy to jest... No to jest znowu tutaj. Bo to takie... Nie no, tak pasuje z piwem walenie. Wyjść na jabola. <laughs> Nie, dobra. Myślę, że to podsumowuje nasz kompas polityczny wychodzenia. Myślę, że jeżeli ktoś nadal ma wątpliwości, gdzie, jak powinien wychodzić, to to jest zdecydowanie. Ja listę oczywiście udostępnię. Że bardzo. Lista dla potomnych. No, jak ona się świetnie zapisała. Patrzcie. <laughs> Doskonale. Jest jakiś kuźwa. Co robi Paint? Co się z nim dzieje? Co się dzieje z Paintem? Co się dzieje z Paintem? Ja nie wiem. Ale tak. Lista jest udostępniona dla potomnych. Myślę, że rozstrzygnęliśmy sobie pewne kwestie dzisiaj. Można wyjść do kibla. <laughs> Wyjść do kibla. Ale teraz...
Co to za gówno?
Dokładnie. Myślę, że jakbyśmy dali wyjść do kibla, ale z kolegą, to by to było tutaj, że idziecie razem. Razem, wspólnie do kibla komunalnego. Darmowego. Dla ludu. <laughs> Wygląda dostatecznie schizofrenicznie.
O, dobra. Był to jeden ze streamów, to na pewno. Był to jeden ze streamów. Tu chyba już podziękujemy. To by było na dzisiaj tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego streama. Dziękuję wszystkim za przybycie. Papatki.